Ustalmy jedno, Farmville to nie jest gra. To trzeba ustalić na początku. Po drugie, rozmawiałem dzisiaj, miałem bardzo ciekawą rozmowę na temat rozpropagowania formatu D V D i generalnie filmu, tak? Były to filmy pornograficzne, gdzie się stawiało kamerę, była akcja, cięcie, koniec, napisy, dwa, trzy, zależnie ile aktorów grało i koniec, tak? To wszystko rozpropagowało w jakiś sposób film. Te wszystkie dziwne Farmville, te World of Warcraft, to wszystko, co się dzieje tak mocno na uboczu nas, którzy chcą zagrać w Quake'a po sieci, chcą przeżyć fabułę w L A Noire, czy zobaczyć to wszystko dokładnie tak, jak miało to miejsce wcześniej, to właśnie te gry, te tak zwane popierdółki, propagują te gry, w które my teraz gramy. Bez tych gier nikt nie przysiadłby do, do tytułów, w które my gramy, tak? Okej, są tytuły, które są mocno napompowane marketingowo i być może tak to by było, ale tych ludzi by to odstraszało. Oni się uczą grać na tych wszystkich Cityville, Farmville i, i innych dziwnych rzeczach, plus telefonach komórkowych, tak? Gry za zero przecinek siedemdziesiąt dziewięć euro. I wydaje mi się, że to jest ten punkt, który w dwudziestym pierwszym wieku rozpropaguje popularność gier. Dokąd to pójdzie, nie mam zielonego pojęcia, ale ja będę cały czas w tym samym miejscu, w którym jestem.